Witam, dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić, by na własnym serwerze na minecraft bukkit można było by latać za pomocą mod fly. Więc zaczynamy. Wchodzimy w nasz plik serwerowy. Wchodzimy w server properties i tu mamy allow flight i tu jest ustawione na false. Wybieramy na true. I teraz klikamy zapisz, odpalamy nasz serwer i teraz wchodzimy w grę naszego Minecrafta, odpalamy, wchodzimy na nasz serwer i sprawdzamy, czy możemy latać i czy nas nie wywala. Jak widzicie, mogę latać. Jakbym nie mógł latać, to już by dawno mnie wywaliło. Więc to by było wszystko. Dzięki za obejrzenie.